Kolejny incydent na granicy z Białorusią. Medialny incydent, bo wiele zdarzeń nie ujrzy światła dziennego. Ten też miał być taki. Kilka tygodni temu duża grupa nielegalnych imigrantów przekraczała granicę z Polską. Polscy żołnierze próbowali ich powstrzymać, żeby się wycofali.
Polską. I.
Nielegalni imigranci byli bardzo agresywni wobec żołnierzy. Nasi żołnierze zostali zmuszeni do użycia broni palnej.
Ży. Nej.
Bandyci nie przejmowali się zbytnio żołnierzami.
Mi.
Wiedzieli, że się im krzywda nie stanie.
Nie.
Wiedzieli, że polscy żołnierze noszą broń, ale ich nie używają.
Ją.
Czasem strzelają w powietrze i nic więcej. Bandyci byli coraz bardziej agresywniejsi.
A
Żołnierze nie tylko bronili bezpieczeństwa Polski, ale też swoje zdrowie i życie.
cie.
Żołnierze w pewnym momencie zostali zmuszeni do oddania strzałów ostrzegawczych w ziemię przed napastnikami, bo zdrowie i życie żołnierza na służbie było zagrożone.
Mi. Żone.
Żołnierze oddali w sumie ponad 40 strzałów ostrzegawczych. Podkreślam, by chronić swoje zdrowie i życie. Już nie wspomnę o bezpieczeństwie naszej granicy.
Cie.
Po czasie horda agresywnych bandytów się wycofała. Po wzorowym zachowaniu żołnierzy awansu jednak nie dostali.
Ła.
Za poświęcenie, trud i wzorową służbę za to trzech żołnierzy zostało aresztowanych.
Li. Z. Ny.
Żandarmeria wojskowa skuła ich kajdankami, a prokuratura postawiła im zarzuty.
Mi.
To nie jest żart. Nawet ja nie mam takiej wyobraźni. No dobra, ostatnio kręciłem filmik na ten temat i sugerowałem, że może tak być.
Ni.
Jeden z widzów napisał do mnie, że wykrakałem. Na swoją obronę mogę tylko powiedzieć, że znam swój kraj, polityków, MON i wiem, co można się po nich spodziewać.
Na. Dzieć.
Państwo MON, politycy wypieli się na żołnierzy. Można się było tego spodziewać.
Pieniądze.
Pieniądze na prawnika zbierali sami koledzy żołnierzy, bo MON chyba nie chciał pomóc.
Ży.
Ja rozumiem, że żandarmeria powinna wyjaśnić sprawę. To normalne w takim przypadku.
Prawe.
Ale to powinno być szybkie. Ale jakoś nie widzę pochwał dla żołnierzy, tylko zarzuty prokuratorskie.
Kie.
Ta nasza władza MON to jakieś nieporozumienie.
Kie. Nie.
Teraz internet wrze, ludzie są niezadowoleni.
Ni.
Nawet rząd, minister obrony narodowej Tygrysek nie jest zadowolony. Opozycja mówi, że to skandal. Ale moi widzowie, czytajmy między wierszami.